Dzień dobry. Chciałabym dzisiaj Wam przedstawić lekcję podsumowującą o rowerach. Lekcję tę znalazłam w e-podręcznikach. Jak wiecie, jest szeroka gama różnych podręczników stworzona na platformie e-podręczniki. Przeglądając ją, właśnie znalazłam taki temat, który jest dobrym podsumowaniem na tematy, które realizowaliśmy w ubiegłym tygodniu. Posłuchajcie razem ze mną.
Rowerowe latawce. Julka i Kuba umyli rowery, naoliwili wszystkie ważne części i dopompowali opony. Następnie rozłożyli mapę i zaczęli planować trasę swojej wymarzonej podróży. W tym samym czasie profesor Zgrzyt uruchomił latawco dmuchawca i voila! Pojawił się kolejny problem do rozwiązania. Wynalazek jednookiego sprawił, że rowery bliźniaków latają nad garażem niczym latawce i za nic nie chcą wrócić na ziemię. Miejmy nadzieję, że ty zdołasz temu zaradzić.
Podobnie jak Wy, pierwszy raz oglądam tę lekcję, więc wybaczcie, jeśli będę czasami się zastanawiała dłużej. Mamy tutaj taką ikonkę
Poznaj nasze sekretne hasło, a zrozumiesz, dlaczego profesor zrobił to, co zrobił.
i myślę, że tutaj tajemnicze jakiś prostokąt. Rozwiąż rebusy, zapisz powstałe hasło małymi literami. Spróbujcie razem ze mną rozwiązać to hasło. Hasło jest zakodowane w postaci rebusa. Przypomnijmy sobie, jak rozwiązujemy takie rebusy. Jest rower, czyli rowerem, tak, rowerem, wanna, wanna, trzeba skreślić van, czyli rowerem, na, i co tu mamy? Majówkę, rowerem na majówkę. I teraz spróbuję zapisać hasło rowerem na majówkę. A więc przygotowujemy się do weekendu. Gdybyśmy nie byli zamknięci w domach, na pewno rodzice zorganizowaliby Wam piękną majówkę. No ale niestety tak nie jest. Mamy pierwszy rozwiązany rebus. I teraz popatrzcie, tutaj mogę To jest to samo, więc zamykam i przechodzę dalej. Ponieważ rozwiązałam rebus, przechodzę dalej. I zobaczymy, co tutaj powie nam.
Sam powiedz, czy tak może wyglądać pojazd latający?
Obejrzyj ilustrację. Czyli mamy co? Mamy piękną ilustrację, która nam mówi, jak wygląda, jak zbudowany jest rower. Popatrzcie. Spróbuję z Wami przeanalizować. Na pewno koła są ważne, prawda? Koło przednie, koło tylnie. Na kołach odblaski dla bezpieczeństwa, siodełko, kierownica, no, przy kierownicy dzwonek, hamulec przedni, lampa przednia. Odblaski są nie tylko na kołach, ale tak widzicie, na pedałach też są odblaski. Koło tylnie i błotnik. Tak zbudowany jest prawidłowo rower. Nie wiem, czy dalej to będzie, ale rowerzysta co powinien mieć? Oczywiście na głowie kask. Co tutaj mamy? Posłuchajmy.
Profesora pokonamy, gdy części roweru poznamy.
No i znowu mamy ten prostopadłościan, który nam przeciągnij elementy budowy roweru tak, aby znalazły się na właściwym miejscu. Aha, tu jest po prostu jak gdyby rower w różnych miejscach. Musieliście by mi pomóc, bo to na pewno nie pasuje. O, to chyba zamiana tu. O tak. Mamy to. O, tutaj pasuje, ale nie bardzo pasuje może tu. Dobrze, co my jeszcze mamy? Siodełko. Kierownica. Oho. Ojejku, jejku, jejku, jejku. Co my tu mamy? Tu mamy, tu mamy. To jest dzwonek. A to co to jest? Aha, to jest kawał. A, w ten sposób. No myślę, że już wszystkie części. Zobaczymy, czy będzie coś innego. Nie to samo, więc zamykamy i przechodzimy do następnego.
Popatrzcie, tu się takie zmieniają kolejne etapy. I kolejny stworek nam coś mówi.
Dowiedz się, jak bezpiecznie podróżować na rowerze, a profesor nie będzie miał przy tobie szans. <laughs>
Dobrze, no to obejrzymy wspólnie.
Wzorowy rowerzysta. Jazda na rowerze to przyjemny sposób spędzania wolnego czasu. Jednak zanim wsiądziemy na rower i ruszymy na wycieczkę, trzeba upewnić się, że rower jest technicznie sprawny. Powinien posiadać światło przednie białe, tylne światło odblaskowe, tylne światło czerwone, działający hamulec oraz dzwonek lub sygnał ostrzegawczy. Dzieci, które nie ukończyły 10 lat, mogą poruszać się na rowerze tylko w towarzystwie osoby dorosłej. Opiekun powinien jechać z przodu, dziecko za nim. Wszędzie tam, gdzie znajduje się ścieżka rowerowa, należy poruszać się właśnie po niej. Dziecko i jego opiekuna obowiązują przepisy ruchu pieszych, dlatego w miejscach, w których nie ma ścieżki rowerowej, powinni jechać po chodniku. W wyjątkowej sytuacji, gdy nie ma ani drogi dla rowerów, ani chodnika, ani pobocza, dziecko i opiekun mogą poruszać się po jezdni. Wówczas, podobnie jak piesi, poruszają się lewą stroną jezdni. Szczególną ostrożność należy zachować, gdy podróżujący ścieżką rowerową lub chodnikiem zbliżają się do jezdni. Tylko dzieci, które nie ukończyły 10 lat, mogą przejeżdżać na rowerze przez pasy. Jednak warto od najmłodszych lat kształtować dobre nawyki. Najbezpieczniejsze dla nas i innych uczestników ruchu jest przeprowadzanie roweru przez pasy, włączając się w ruch pieszych. Jeżeli jest to przejście z sygnalizacją świetlną, trzeba poczekać, aż zapali się zielone światło. Kask ochroni głowę w razie upadku. Odblaskowe ubranie lub specjalna kamizelka uczynią rowerzystę bardziej widocznym. Najważniejszą zasadą jest zachowanie ostrożności w każdych warunkach i szanowanie innych uczestników ruchu.
No to mamy obejrzany film. Przejdziemy dalej. Włączamy to.
Czy poruszasz się w pionie, czy w poziomie, odległości są tak samo mierzone. Wykorzystaj ten fakt, a latawco-dmuchawiec przestanie działać.
I tutaj mamy, jak widzicie, obejrzyj ilustrację i posłuchaj informacji. Już posłuchaliśmy informacji. Uwaga, a, to mamy.
Uwaga, uwaga! Gdy chodzimy lub jeździmy, pokonujemy odległości, które mierzone są w kilometrach.
1 kilometr zapisujemy w skrócie 1 km. Skrót 1 km. Czytamy 1 kilometr.
Chyba wszystko na tej stronie. A więc tutaj dowiedzieliście się, że jak mierzymy odległości, duże odległości, to już jednostką jest kilometr. My znamy metr, centymetr i milimetr, kiedy mierzymy małe odległości. I zobaczmy.
I po kłopocie! Dzięki tobie latawco dmuchawiec zwiał, gdzie pieprz rośnie. Rowery bliźniaków wróciły na ziemię i są już gotowe na majową przejażdżkę. Tobie także polecamy taką wyprawę, tylko pamiętaj, zawsze podróżuj bezpiecznie.
I przeprowadziłam Was przez jedną dość ciekawą lekcję, wydaje mi się. Zachęcam, jeśli będziecie mieli czas wolny, do zaglądania na stronę e-podręczniki. Informację taką rodzice dostali ze szkoły, ode mnie. Gdy będziesz się nudził, nudziła, warto pobawić się ucząc. To tyle. Dziękuję za dzisiaj.